Blaty kuchenne z trawertynu. Blaty kuchenne z trawertynu ze względu na klasyczny wygląd i wysoką wytrzymałość są najczęściej stosowanymi elementami wykończenia kuchni i łazienek. Naturalnym kolorem trawertynu jest kolor biały, jednak często występujące zanieczyszczenia zmieniają barwę kamienia na żółtą lub brązową. Blaty z trawertynu można wypełnić i wypolerować w celu uzyskania większej odporności na tłuszcz i związki chemiczne. Przy pokrywaniu bezbarwną żywicą możemy zachować naturalną fakturę blatu, w tym wyżłobienia wydrążone przez wodę. Konserwacja blatu jest bardzo prosta. Powierzchnię wystarczy przeczyścić czystą wodą z niewielką ilością płynu do mycia naczyń. Dzięki zastosowaniu blatów z trawertynu uzyskujemy niepowtarzalny wygląd pomieszczenia, a zarazem wysoką odporność powierzchni roboczych na zabrudzenia i zarysowania. Jakim materiałem jest trawertyn? Trawertyn należy do grona kamieni naturalnych wykorzystywanych w budownictwie i wykończeniu, podobnie jak granit, marmur czy bazalt lub onyks. Jak powstaje trawertyn? Otóż przede wszystkim w gorących źródłach i jaskiniach wapiennych. Jest to zasadnicza różnica pomiędzy trawertynem a granitem czy marmurem. O jego istocie stanowią otwory w skale powstające w wyniku uwalniania się dwutlenku węgla w procesie powstawania skały. Dzięki temu trawertyn zyskuje swoją charakterystyczną, unikatową strukturę. Różni się więc znacznie od innych kamieni naturalnych pod względem wyglądu i twardości. Trawertyn osiąga barwy ziemi w wielu różnorodnych odcieniach. Bardzo często występuje w kolorach bieli z domieszką żółtego czy czerwonego. Ponadto w martwicach trawertynu występują często szczątki roślin. Trawertyn występuje powszechnie na całym świecie, również w Polsce w okolicach Krakowa, na Podhalu, w Tatrach i Krzeszowicach. Jednak mimo powszechnego występowania tego rodzaju kamienia, nie wszystkie złoża nadają się do wydobycia. Jeżeli chodzi o jakość trawertynu, to określana jest ona przede wszystkim na podstawie otworów w kamieniu. Dla tego materiału bowiem otwory są zupełnie naturalne i charakterystyczne. Możemy spotkać się z określeniem, iż im mniej otworów, tym wyższa klasa materiału. Te różnice oczywiście stanowią także o cenach trawertynu. Jak każdy kamień naturalny przeznaczony do stosowania w budownictwie i wykończeniach poddawany jest dokładnej obróbce. Na rynku najbardziej powszechne są płyty z trawertynu, które cięte są wzdłuż użyleń. Dzięki temu uzyskujemy płyty o charakterystycznym, wielowarstwowym wyglądzie. Rzadziej można spotkać płyty cięte w poprzek użyleń, które mają jednolity wygląd. Dawniej trawertyn był nazywany alabastrem egipskim. Używano go do wyrobu posągów i waz w Egipcie. Również w wielu miejscach swojego powszechnego występowania był wykorzystywany jako materiał budulcowy.
W ostatnich latach trawertyn stał się również jednym z najbardziej popularnych i poszukiwanych materiałów do wykończeń w budownictwie. Posadzki, schody, blaty kuchenne i łazienkowe, kominki, wanny, umywalki, parapety, stopnie, stoły, stoliki, elewacje zewnętrzne, okładziny, te i inne elementy wykończeń są wykonywane właśnie z trawertynu. Jest to wyjątkowy kamień, trwały, piękny, wprowadza w każdym wnętrzu naturalną harmonię. Blaty kuchenne z trawertynu nieustannie robią ogromne wrażenie, jednocześnie są wytrzymałe i odporne na zarysowania. Pielęgnacja kuchennych blatów z trawertynu. Trawertyn jest kamieniem naturalnym, więc blaty z tego materiału będą miały pewne właściwości fizyczne i chemiczne, które muszą być uwzględniane, jeżeli mamy należycie zadbać o nasz nowy blat kuchenny, tak by spełniał on swoją rolę przez wiele lat i pięknie się prezentował. Do czyszczenia blatów z kamienia naturalnego najlepiej używać zwykłej wody, jednak jeżeli będziemy mieć do czynienia z trudniejszymi zabrudzeniami, wówczas dobrze będzie zastosować specjalne detergenty przeznaczone do czyszczenia blatów z kamienia naturalnego. Mają one odczyn P H bezpieczny dla materiału i pozostawiają często ochronne warstwy. Na początku, po zamontowaniu blatu, należy zadbać również o impregnację, jednak trzeba uważać, gdyż stosowanie takich środków nie zawsze jest polecane, zwłaszcza gdy blat będzie miał bezpośrednią styczność z żywnością. Dlatego najlepiej spytać producenta o najlepsze sposoby pielęgnacji naszego blatu. Czego unikać? Przede wszystkim środków chemicznych zawierających kwasy, ocet, wino, zmywczy do paznokci, substancji o odczynie mniejszym P H niż siedem. Jako zakład z wieloletnim doświadczeniem doskonale znamy rynek kamienny i możliwości, jakie stwarzają nie tylko naturalne materiały, ale także konglomeraty. Dla naszych klientów wykonujemy blaty z najlepszych materiałów. Najwyższa jakość to nasz priorytet. Ponadto na życzenie klienta wykonujemy profesjonalne projekty z wizualizacją, a także montaż zakupionego wcześniej u nas blatu, ale nie tylko. Zapraszamy serdecznie do współpracy.